Oh mate, we're dead, we're dead, we're dead. It's over. It's all over. His name is John Stemos.
Halo, halo moi drodzy, witam was serdecznie
Just like that, I'm dead.
w deathmatchu, a ja dzisiaj będę latał tylko sobie z karabinkiem. Postanowiłem, że muszę poćwiczyć, bo na moim serwerze w normalnej grze jest straszna, ostra walka. No i muszę poćwiczyć sobie walkę z karabinku. Tam była nasza baza, a ja ruszam sobie tutaj dookoła. Postaram się kogoś sprzątnąć trochę z daleka. Tam jakby ktoś na górze, ale nie jestem pewien. Moi drodzy, ja wiem, że części z was... Hej. No i zabił mnie. Wiem, że części z was na przykład się nie podoba, że tam mówicie, że na przykład nudne i tak dalej, ale to jest taka dodatkowa seria.
Yeah, I want to
Staram się codziennie jakąś odcinek wstawić zwykłego Hurtworlda, a to jest takie oddzielne, czyli w sumie takie dodatkowe, no i w sumie ja wam powiem, ja lubię sobie polatać tutaj, postrzelać, także ja chyba będę robił tak dalej. Coś tutaj sobie weźmiemy z tego? Nie, nic nie weźmiemy. Dobra, pokampimy sobie troszeczkę tutaj, może uda się kogoś wypatrzyć. Tam jest ich
die here.
baza. Wow, kurwa, jak mnie z zaskoczenia wziął. Idi na chuj. Idi na chuj, suka blać. <laughs> Co za koleś. Nie wiem. Ty, ja nawet do tego nie mam kul. A i co jest? Ej, bo to mój, ja idę do więzienia, no naprawdę.
А кто палит?
Naprawdę.
Это опять тот чувак.
A idi na chuj, suka blać.
С винтовочки.
Paszą na chuj.
Что делать?
Russian Beach. Zobaczcie, jak oni wszyscy tutaj stoją sobie na tych budowlach, także będzie można z tej strony zaraz tak mniej więcej zobaczę, gdzie jest nasza baza.
Сейчас. Что где он? А, вон он.
Tam? Nie, tam jest ich. To nasza jest tam.
Погоди, сейчас моя сестра будет играть.
A tutaj biegnie sobie.
Во что?
Shut the fuck up, Russian! Idi na chuj!
Ну, в это.
Idi na chuj!
Ей сколько?
Видела.
Skolka na chuj paszą w pizdu, suka blać!
Сколько и мне. Господи, бляха-муха.
Paszą ty, suka blać! <laughs> Jebał cię ty suka!
Не стреляй по нему.
У меня мало хп.
А, я думала.
Co tu kurwa jest?
Это моя подруга стреляла.
Ruskie przedszkole.
Ой, беги туда.
Paszą na chuj! Na chuj paszą, suka!
Он сейчас все заберет.
Putin bitch, Putin bitch!
Мне патроны были нужны. Сейчас я обновлю патроны.
Paszą w pizdu, suka blać!
Обновляю, обновляю.
Paszą w pizdu!
Все.
Dobra. O, już jesteśmy. Ale tutaj coś się dzieje. Tutaj ktoś, proszę państwa, strzela. Nie wiem, jeden... Tu jest nasz chyba. Dobra, to ja tam nie będę się z nimi bawił. Ja idę sobie po prostu do naszych wrogów. Nie wiem, czy tam ktoś jest na górze, czy...
Yeah, you know. Well, come with us then.
Aj, nie będę nikomu nic. Patrzcie, mina.
Yeah, you can be our bait. What you say about that? You can be our bait.
Idę na chuj!
Yeah, you like to be bait?
Idę na chuj! No i wyjaśniona sprawa. Dobra, tam jest gdzieś ich baza, więc... Tutaj będzie... On gdzieś tam jest. Czy już przebiegł?
Got you.
No kurwa! Naprawdę, ja w ogóle nie zabiłem nikogo jeszcze. Dobra, już się skupiam się na maksa. Minęło chyba, nie wiem, około 5 minut, a ja jeszcze nikogo nie zabiłem, ale nasi popchnęli do przodu. Ja chcę ćwiczyć tym, no chcę ćwiczyć sobie strzelanie z tego karabinu, bo to mi się bardzo może przydać w Hurtworldzie. Dobra, zabił on go.
Твари.
<laughs> To...
Я вернусь.
A patrzył na chuj, ty suka blać! No i tyle. Co tutaj jest?
Hej, Bardoszuk.
Dobra, ja i tak na razie mam troszeczkę jeszcze, a chociaż wezmę amunicję stąd również. No dobra, idę z M4, chuj tam. Nie wiem nawet, czy to jest... Tak, to jest automatyczna. To idziemy sobie z tą M4, no bo trzeba troszeczkę pozabijać, a z karabinku może też będziemy... Nie.
Bardoszuk, nagrywasz?
Trochę tak, cześć.
Tu. Cześć. Nagrywasz?
Tak. No fajnie. Idę z nim.
Fajnie. Czekam na nowy odcinek.
Spoko się zjebałem, kurwa. <laughs> To tylko ja potrafię. Ale idziemy, idziemy, podążamy w stronę... Chyba. Bo ciemno jest, to kurwa nie widać. Tak, tu jest ich baza.
Dobra. Słyszę tu kogoś. Fajnie na przykład by było... Tu ktoś jest chyba. Dobra. Mam. Dobra. Poszło, poszło. No i niestety, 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 ale już dostałem. Ale 38 killów ja mam? Ja nie rozumiem tego w ogóle, jak to jest liczone. Dobra, nieważne, ale widzicie, M4 to w ogóle inna jazda. Można już zacząć zabijać z M4. Tutaj jakby ktoś był? Nie wiem w sumie. Mam tylko 21 pocisków, czyli nie jest to jakaś duża ilość. O, stąd sobie wezmę pociski, także już jest spoko. Bierzemy sobie M4. No z M4 trochę lepiej mi idzie. Oj. Tam zginął nasz. Czyli gdzieś tu powinien być ich. Oj. Nie widzę tu nikogo. A tutaj jak wyżej wyjdę. Dobra, mam jednego. Mam go. Idziemy dalej. Trzeba tak trochę uważać, bo to nie wiadomo, z jakiej strony kto wyleci i w ogóle są lagi, tak jak widzicie. Czyli łatwo na przykład spaść przez to i w ogóle no nie jest dobrze. Poszedł. O, tam jest wyżej. Widzę już ich. O ty kurwo, wyjdź tu. Jest tu nasz. Co oni tam wyjdą gdzieś?
Aaaa, ale zabiłem jednego. Zobaczcie, ile mi dało. 237 i mam 40 kili, chociaż nie wiem jakim cudem, ale niech będzie, spoko, mi to się podoba. Już kurwa, jakiś piosenkarz się trafił jeszcze, widzicie. Dobra, lecimy sobie tędy, bo prawdopodobnie, no jak sami zresztą widzieliście, że najwięcej jednak dzieje się tutaj na tych... O Jezus, broń mi się zbugowała, nie mogę... Dobra. No kurwa, jaki idiota, no stoi się, patrzy tutaj zamiast patrzeć. O, tu wyjdzie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Udało się chyba kogoś walnąć. Tak, jest tam jeszcze jeden. Jest następny, pięknie. Teraz można troszeczkę już zacząć celować jakby tutaj. Czy oni są w stanie na przykład z tyłu przybiec? Nie wiem, tu jest kolega, to w niego nie będę strzelał. O, tu jest rzeczywiście. Był jeden. Jakoś na skałce. Dobra, idziemy. Dawaj, dawaj, pojechał, bystrej, pojechał w pizdu, dawaj.
Ты что? Вот так делают против.
<laughs> Nie wiem, czy tam ktoś nie szedł. Ale idę z nimi, idę za nim. Niech on idzie sobie pierwszy najlepiej. Ostatnio mnie ściągnęli chyba gdzieś tutaj z tej góry, ale kurde, żeby nie te lagi, no ale to... No i kurwa zabił mnie, ale jakim cudem to się dzieje, skoro... No skoro tak dużo przecież trafiłem w niego, prawda? Dobrze, że tej amunicji mi tak dużo nie ubywa, a w ogóle jak zwalniecie sobie na przykład takiego parę pod rząd killów, to wtedy sporo amunicji dostaje, no to już jesteśmy prawie ustawieni. Trzeba tylko podążać do przodu, wypierać wrogów, którzy już mogą na przykład być tutaj, bo prawdopodobnie już gdzieś tu podchodzą blisko, trzeba uważać. Tam jest naszych dwóch, widzę, stoją jak te debile, kurwa, i patrzą się na skrzynkę. Oj, tam coś się dzieje.
Nie wiem, widziałem tam gdzieś kogoś. Dobra, idę sobie, wezmę amunicję. No co za kurwa! Leave my ammo, bitch! Co za szmata. Dobra, stąd sobie wezmę. Hehe.
Bardoszuk masz.
Ja mam, spoko, mam. Ale dzięki, się przyda, dziękuję. Widzicie, jaki jest dobry koleś jednak? Moi widzowie to są naprawdę bardzo fajni ludzie, z tego co na przykład większość. Tam kogoś widziałem na górze. Kurwa, jaki mam refleks, to normalnie szachisty. Refleks szachisty. Wjeżdżaj tam, kurwa, wjeżdżaj się, nie czaj. No i pięknie. Kurwa, przecież ich tu widziałem, co jest? Dobra, mam go. Przecież centralnie ich widziałem, oni co jakiś czas znikają, no. Wow. Gin, kurwa, chyba z dwa heady musiałem mu wywalić z tej M4. Ona dosyć, dosyć słaba jest. Nie jest jakaś taka za specjalna. Karabin jest lepszy, tylko ja bym raczej skupił się gdzieś tutaj. O, tu idzie. No kurwa! No kurde, wiedziałem, bo się skończyła amunicja. Iди na chuj, paszą w pizdu, suka blać.
Правильно говоришь.
Gawarisz parusku, paszą w pizdu.
Oh yeah, that was good.
No, bardzo dobrze mówię po rusku. Jeszcze broń mi się zacięła. Nie, no jest spoko, dobra. Ktoś tutaj zaczyna nawalać, ale to chyba nasz. Którędy my sobie tutaj pobiegniemy? Tak bym troszeczkę to chciał... Obejdę sobie dookoła, bo tak naprawdę to udaję tylko, że obchodzę dookoła, ale się zgubiłem. Ja w ogóle nie wiem, nie mogę, nie jestem w stanie pojąć tej mapy.
Fuck you.
Kurde, biją!
Kto bije? No kurwa, chyba nie będzie do mnie strzelał, nie wiem. Dobra, idziemy tędy, bo najwyraźniej wrogowie też poruszają się właśnie tędy. Tutaj kolega nie wiem czego szuka, troszeczkę przyblokował. No kurde, bym sobie postrzelał jeszcze trochę. Wszyscy biorą ammo i wszyscy biegną do ammo, a ja mam ile? 82, to i tak prawdopodobnie będzie zdecydowanie za dużo, bo nie przeżyję aż tak długo, ale dołożę sobie jeszcze 60. A co tam? Wow! Jaki lag w ogóle. Tutaj widziałem kogoś, na 100% jestem pewien, że ktoś był. Tutaj był jakiś ruch. Wow! Stop shooting to me! I'm your team, idiot! Co za kurwa debil, no tacy debile są, że masakra. No kurwa, kogoś trafić, to jest jakaś masakra niestety przez te lagi. Dobra, on nie żyje, mi się broń zlagowała. No w ogóle to jest, wszystko jest fajnie pomyślane. Wszystko mi się bardzo podoba. Tylko żeby nie te lagi. No kurwa, naprawdę. Naprawdę to jest coś niesamowitego. No i tyle. Dobra, moi drodzy, ja chyba będę kończył, bo chyba przez te lagi jednak nie da się dać, aczkolwiek zabawa była fajna! I trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, hej!